Czy wiesz, że folia bąbelkowa miała być tapetą? W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku inżynierowie Alfred Fielding i Marc Chavannes próbowali stworzyć trójwymiarową tapetę z plastiku. Połączyli dwie zasłony prysznicowe, tworząc materiał z pęcherzykami powietrza. Niestety, ich pomysł na dekorację wnętrz nie przyjął się. Jednak nie zrezygnowali i odkryli, że ich wynalazek doskonale sprawdza się jako materiał opakowaniowy, chroniąc delikatne przedmioty przed uszkodzeniem. Tak narodziła się folia bąbelkowa, którą dziś znamy i uwielbiamy nie tylko za jej funkcjonalność, ale i za możliwość odstresowania się poprzez pstrykanie bąbelków. Chcesz więcej takich ciekawostek? Subskrybuj Ciekawostki w Pigułce i nie przegap naszych bąbelkowych opowieści.